A dzisiaj nagrywamy sobie zarybianie stawu. Kupiłem tutaj trochę japonek od takiego ziomeczka, bo tanie były, nie? No od kolegi, nie?
To.
Wiem. Rano złowiliśmy na tylko cztery ryby. Ale spore Japońce, nie? Dobra, to lecimy. Trzeba wpuścić. Chodź tutaj, bo będzie mogą mieć problem. Tutaj wpuścimy. Mogą być lekkie wiatry, bo nas może nie słychać. Dobra, Japoneczka. Solidna Japonka, taka. Jak kogoś ciekawi, ile taka Japonka kosztuje, to... <laughs> Nie no, kosztuje pięć złotych, a to powód taki i krema. I dlatego kupiłem od ziomeczka takiego, bo ten stawek jest ogółem mój i kolegi.
No, no, dobra. Poleciało.
Myślę, że okonie, żeby jeszcze kupiłem okonie, bo to za dużo karasi jest, nieprawda?
O. Mhm.
On już trochę zdechł.
Co ty, on nie zdechł.
Czekaj, zobaczymy, czy popłynie.
I pływa.
Nie, ty.
Jednak nie. Akcja ratownicza.
Dobra.
Ej, nie, on normalnie. Musisz go do wody.
Muszę tak. Żyjesz, młody?
Żyje. No zaraz wypłynie, zostaw go.
Nie, bo on wtedy się tak nadwadnia. Na powietrze, wiesz, on mówi. Dobra, napowietrzyłem ciebie, młody?
No i zobacz, i zaraz popłynie dalej. On musi siły mieć, dawaj go.
A dobra, to kolejny, kolejny.
Ten to mały, ale wariat.
Ty, okoniec. Młody, ale wariacik, nie? Młody, popłyniesz, czy też się dowiesz?
No popłynął.
O, młody dał dzidę, nie?
Jeszcze tutaj cztery.
Japońce.
Nie, pięć było. Pięć, tak, pięć.
No.
Z tym to piątka.
Sześć Japońców było, bo na początku wpuściłem jednego Japońca dużego.
A, no. Tego to ten.
Dobra, taki Japoniec. No dobra, nazwiemy go Puszek.
Cygan. <laughs>
Nie no, cygan tam jest. Dobra, Puszek go nazwiemy, nie?
No kruszek, dobra, wpuszczaj go. Ale salto.
Salto Kemon.
No, ale normalnie wpuszczaj, nie rzucaj ich.
No tak, bo będą pisać, nie? Znęcam się nad komentarzami. <laughs> Nie no, nad rybami.
Znęcam się nad komentarzami.
<laughs> O kurde.
No tak, wpuszczaj.
Ej, ja czekaj, zatrzymaj na chwilę, coś ci powiem. Dobra. Kolejna leci. Tutaj niech tą spłoszy, niech idzie.
I siup. Nie spłoszyła.
No. Tamto, tam, tamto pod wodą zdycha.
Dobra, później wypłynie.
O, tutaj duży Japoniec. Ikrę, bo, ikra ma, bo mam pomarańczowe nawet.
Sikra.
Ikra jest. Ej, ale to chyba każda ryba ma ikrę na przykład. Znaczy nie, jedna chyba nie ma ikry. Ale specjalnie z ikrą chcieliśmy, żeby więcej Japo- Japońców było.
Biedy.
Tutaj i tak jest dużo ryb, nie?
O, tutaj też spora, ale to chyba bez ikry mi się... Nie, jest, jest.
Jest ikra.
Tak, dokładnie jest ikra. Tak, dokładnie. Tu jest pomarańczowa kropeczka, to jest ikra. Dobra, leć. Ciebie nazwiemy Jessica, nie? Bo to w sumie dziewczyna, tam to jest tak samo.
Jessica.
K, Jessica. To dla nich spokojnie takie salto, nie? Dobra, ostatnia. Pocałuj. Nie no, nie pocałował. Dobra. Ona całuje, pa. Nie no, żeby nie było, że łączymy. Lecę.
Na główkę skoczyła.
Dobra, a teraz musimy wziąć tego konia.
Wiadro po węglu.
<clears throat> Ale umyte, nie? O kurde, chodź tutaj młody. On chyba nie żyje.
No jak to nie? Zobacz. Weź go do wody. On popłynie jutro. Albo nawet dzisiaj.
Japońce to dobre są ryby, silne.
A weź go tutaj połóż. Widzisz? I on specjalnie pod wodę idzie. Zostaw go.
Tam damy, żeby miał głębiej. Pa.
O, i poleciał.
No.
Od razu, dawaj.
On, on musi po prostu złapać trochę wody. Ładnie, teraz prankuję. Dobra. A teraz powiem wam jedną rzecz. It's a prank, bro! Jeśli ktoś się nabrał, niech napisze w komentarzu. To nie było zarybianie stawu, ponieważ my te ryby rano złowiliśmy. Miałem je dzisiaj opieprzyć z kolegą, no ale nie chciałem. Nie chciałem. No słuchajcie, my te ryby złowiliśmy. Łowimy akurat te ryby godzinę. Mam nadzieję, że się złowimy, będzie się trochę pięknie. Będziemy łowić do dwudziestej drugiej, a potem jak będzie zimno, to tam jedziemy do tej furki czerwonej. Bo tata, no nam sprzedał ją za dwie dychy. Normalnie odpala, trąbi. A ja na razie pozwala nam tylko jeździć po podwórku, nie? Razem jechaliśmy z tatą. Tata jechał drugi, mamy tym, nie?
No.
A tu pokaż wędkę.
To jest moja wędka.
No.
Kołowrotek za prawie sto złotych.
No. Tutaj pokaż.
Czekaj.
Glizda nabita już.
Ja muszę sobie grunt zwiększyć.
Mhm. Ty twarda, jak, tak, jak ty masz na ten, na powietrzu, to ona twardnieje ta glizda przecież.
Powiem.
Będziesz musiał wymienić. A teraz mój sprzęcik.
Do wody ją wrzucę i...
To jest akurat bat, bo kołowrotek mam tam schowany, bo na razie nie chcę dwóch wystać, bo bardziej bata wolę.
<laughs> Batownica.
Bat kosztował trzydzieści siedem złotych.
No słuchajcie, myślę, że dalej by te ryby łowić. cztery metry ma. Czekaj, zobaczcie sobie. Raz, dwa. No cztery ma, no.
Cztery i pół.
No coś takiego, no.
No, cztery i pół będzie.
No. Słuchajcie, myślę, żeby ten film zakończyć. Jeśli ktoś się nabrał, niech napisze w komentarzu. A za chwilę, za chwilę, zatrzymaj, zatrzymaj jeszcze. Zarasta rzepakiem, pokaż. Dobra, ale teraz przeszliśmy do tej ściany, żeby tak. Ściana, hashtag ściana.
Crazy Night.
No. Chcemy, no.
Ode mnie wlepka.
Tutaj my. Chcemy pozdrowić Toby Urbex, Nikotyty, Adam Tilsen. Czekaj, jeszcze.
Podkowa krzywa, ale na szczęście.
No, znaleźliśmy tutaj niedaleko.
Krzywa podkowa.
A tutaj pokaż ten. Tutaj nie wchodzimy, nie? Ale no wiecie, nie? Jeśli chcecie tutaj urbex opuszczony, tam można pójść. Tutaj podobno w nocy chodzą te. E, co w nocy chodzi?
Nie wiem.
Ale coś e, podobno w nocy. Kiedyś mi opowiadał sąsiad właśnie. Ja wam opowiem historię. W nocy tutaj. E, sąsiad mówi, że był tu w nocy. Normalnie. Widzicie tą bańkę? Sąsiad postawił ją tak w róg. Patrzy i chciał zobaczyć, bo tu miał, znaczy tu miał kiedyś konie. Miał dwa konie, ale konie były przywiązane. I tak, <clears throat> tam patrzy, nic nie było, nic nie przestawiał. Bańka leży tam, koło drzwi. Patrzy, no coś nie do wiary, coś się chyba stało, albo miałem po prostu, że po prostu taka choroba, że po prostu patrzy i zapomina o tym, nie?
Alzheimer.
<laughs> Nie, nie, nie. I potem przychodzi, bierze tą beczkę tam, patrzy, nie ma beczki. Patrzy. <laughs> I to prank, bro. Nie no, ale jeśli chcecie tutaj urbexa, to ten, to pisać w komentarzu, chcemy urbexa. A jak ktoś się nabrał, to pisze, ja się nabrałem, żeby było zarybianie stawu. Dobra, to chodź, zakończymy.
O, czekaj, za jasno.
No. Chodź tutaj. Dobra.
Normalnie.
Dobra. Dobra, chodź, Cyguś. Chodź. Siad, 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 poproś, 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 poproś. Trzymaj. Nie no, dobra. To było na tyle w tym filmie. Siemaneczko, moi. Siema.